Cześć, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj będziemy znowu grać w Stumble Guysa. Więc dobrze, zaczynajmy. Najpierw sobie sprawdźmy, co mają w sklepach. Kurde, ale lagi ja mam, co jest grane? Ej, dobra. Coś jest nie tak. Nie mogę kliknąć oferty za darmo. Ja nie mogę, no. Kliknij to. Ja nie mogę, co się dzieje? Co? Ej, zbili teraz są tylko skórki oferty? Co za głupki? Nic nie da się zrobić. Ja nie mogę, co tu się dzieje? Czekajcie, no bo patrzcie, jaki jest lag, widzicie to? Nie da się nic kliknąć w sklepie. To nie wiem, co tu... Da się zagrać? Ej, da się zagrać, no to zagrajmy. Zagrajmy jedną grę. Dobra, gramy. Co tu jest? Time Flies! Jak chcecie wpaść, no to na moim kanale jest takie... No nie, nie spychajcie mnie, proszę was. Na kanale jest takie, że uciekam przed Grzesiem. Mogę wejść w. No, fajny nawet jest. Szybko! Skacz! Dzięki, uciekamy. Nie, podcięli mnie! Udało mi się. Ale mnie podcięli. W sumie mogłem ich podciąć, ja jestem głupi. No, nieważne. Co tu jest? Tylko nie ta mapa. Ej, mam pomysł. Nie, no nie działa. Nie umiem. O kurde, czemu oni rzucają jakimś... Czemu tu jakieś rekiny wybuchają? Ja w to dawno nie grałem. Nie, rzucił mnie ziomek! Tylko nie ty! Ja ci kręcę! Ale mnie zdenerwował. Nieskończony blok dasz? Może zaraz sobie zagramy w to. W ten nieskończony jakiś blok dasz, ale... Co jest z moim sklepem nie tak? O, jest! Jo, ale patrzcie, co się dzieje, jakieś lagi. Co mam stary?
Proszę, ja chcę Royo. No nie. Duplikat jakiś kupi. Nie, dobra, wychodzimy z tego sklepu. O, a tutaj. Ej, czekajcie. Bierzemy Bambika? Nie, bierzemy coś śmiesznego. Bierzemy jakiegoś fajnego skina. Słabego. Który jest fajny, ale jest słaby. O, ja mam tego. Weźmy pandę. Nie, panda jest za dobra. Weźmy. O, tak. Tą babkę weźmy. Czekajcie, emotki mamy? Nie no, emotki takie mogą być. Wow, tego nie mam? Ja dużo emotek nie mam. Dobra. Zagrałem sobie właśnie w ten nieskończony block dash, ale gdzie on jest? Czekajcie. O, tu są. Tu są jakieś. O, tu jest ten nieskończony block dash. Co to jest? Zagrajmy w niego. Bo on jest jakiś dziwny. Nie wiem czemu. Ja nie mogę. Że tamten ziomek, ja na niego wskoczyłem i umarłem. No to to jest coś pięknego, że ja to zrobiłem. O, block dash. A, bo no tak, bo to jest nieskończony block dash. <laughs> Au. Nie no. Nie działa! O nie, czemu ja jestem kulką? Aj, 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 no nie wyszło. To jest ma króliczka. Ej, rzućmy tego króliczka. O nie. <laughs> Króliczek spadł! Króliczek się zrzucił. Kurde, o, przechodzę. Ała, dostałem. Króliczek, a to ty tu widzieliście to? Jeden króliczek tam spadł sobie. <laughs> Jakie to było śmieszne. Ja też prawie spadłem. Ała. Mi tak. Kurde, no nie wskoczyłem na to.
Kurczę no. Trudno tu przeżyć. Kurczę. Ej, walą mnie. Oni używają emotek. Używają emotek. O kurde. Czekajcie. Muszę poprawić. Kurczę. Jest! Dobra, widzieliście to? Jestem prosem. Ja spaliłem się. Ja ci krącę. Nie, gram jeszcze raz. Gram jeszcze raz. O, co mam do odebrania? Dziękuję. Gram jeszcze raz. To jest takie fajne. Naprawdę. Gram jeszcze raz. Zostawcie lajka, znaczy zostawcie suba i lajka, żeby mnie pocieszyć, że za to coś. To, co ja zrobiłem, to ja nie wiem. To ja po prostu mózgu nie mam. Nie rzucajcie mnie. Proszę. Ej, widzieliście to, pamiętacie to, że ja tak podskoczyłem i wszystko mi się udało przejść? Króliczek jakiś to był. O kurde, ktoś po takiego, no taki skin kiedyś był. Tak? Przechodzisz. Fajnie. Fajnie, fajnie. Zagrajmy. Dobra. Ej, co mnie spychacie? <laughs> Jeden wpadł w tam coś. Kurczaki, no prawie byłem tam. Kurcza! Ej, jakiś misiu świąteczny tutaj jest. A ja go nie mam. Kurde, ej, szkielet! Szkielet używa emotek. Ja się od niego odsuwam, bo szkielet używa emotek. Ej, ej, ej! On ciągle na mnie używa te emotki, więc ja muszę przed nim uciekać. <laughs> Dzięki za podsadzkę! O.
O, przechodzę. No finał! Jo, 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 wow. Może to wygramy, nie wiem. Jo. Ej, szkielet! On ma emotkę Mr. Beasta. To oznacza, że on jest wiadomo kim. Zabójcą. Szkielet jest zabójcą. Za to, że ma emotkę Mr. Beasta. Więc szkielet jest zabójcą. Szkielet naprawdę jest zabójcą. Szkielet, jesteś zabójcą. Kurde, szkoda, że się nie da pisać, to bym szkieletowi napisał jesteś zabójcą. <laughs> To by było takie śmieszne. Ja nie używam emotek. Żeby na mnie nie używali, to ja nie używam emotek. Yo! Dobra, działa. Jest! Kurczę, widzieliście to? Widzieliście to? Ajajaj, no nie wyszło mi. Ale widzieliście to, co ja zrobiłem? Ej, patrzcie na tego dinozaura! Ale widzieliście, co to było? Ja nie mogę, przegrałem! Jo, takie dobre zrobiłem coś, no to było coś pięknego. Dobra, sprawdźmy, co mam w misji. Nie. Co mam tu? Dziękuję. To 30 gwiazdek. A ja nie wiem, co te gwiazdki w ogóle robią, ale nieważne. Bo mogę 10 żetonów. Dziękuję. Ja mam 37 żetonów. To czekajcie, wyjdźmy. Co ja mam znowu za darmo? O nie, nie ma ofert. Kurczaki, to sobie nie kupimy nic. Dobra, ja już będę się z wami żegnać. Więc zostawcie suba i lajka, a ja się z wami żegnam. Pa, pa.